Witam Was w filmie o mywintercar, w którym opowiem Wam o rzeczach, o które najbardziej pytaliście. Po pierwsze, jak odmrozić te szyby? Szyby odmrażamy naciskając lewy przycisk myszy i ruszając góra, dół albo lewo, prawo. Teraz, żeby te szyby zostały tak odmrożone, bo widzicie, że już się zaczynają mglić, odpalamy sobie wywiew. Ustawiamy sobie teraz scrollem temperaturę w dół i wywiew na tą strzałkę do góry i włączamy ogrzewanie okien. Po jakimś czasie wszystkie szyby Wam się rozmrożą, te szyby nie będą się zamrażać. Następną rzeczą jest tankowanie. Jest to ciężkie, ponieważ instrukcja jest, no, po fińsku. Możemy sobie albo kartą, albo gotówką zapłacić. Ja polecam kartą. Teraz sobie wybieramy, ile chcemy wydać. Ja nie wiem, dwieście marek. Wpisujemy PIN. Wasz PIN jest zawsze tym, co wpisaliście na początku. Czyli ja teraz wpisałem sobie trzy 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 i taki PIN zostanie już do końca gry. Pamiętajcie o tym. Teraz wybieramy, czy chcemy tankować tutaj, czy tutaj. Ja jestem tutaj, no to tutaj. I sobie tankujemy. Bierzemy dziewięćdziesiąt osiem. I teraz bardzo ważne, bo wiele osób jest zakłopotanych, ponieważ w mysummercar wystarczyło, że najedziemy na wlew i samo się nalewało. Tutaj musimy po prostu przytrzymać lewy przycisk i nam się tankuje, tak? Mamy tutaj napisane, za ile już zatankowaliśmy, czyli jak ja wybrałem, że miałem dwieście, to mogę sobie tankować do dwustu. Następną rzeczą jest, jak znaleźć rivetta. No to wchodząc do sklepu, mamy tutaj takie dwie karteczki. To jest o pracę jako kurier, a tu mamy karteczkę z numerem do gościa od rivetta. zero osiem sześć zero dziewięć pięć pięć trzy. Ten numer jest wszędzie taki sam. Dobra, teraz podnosząc słuchawkę wpisujecie na klawiaturze numer, czyli podnoszę zero osiem sześć dziewięć pięć pięć trzy i czekacie, aż odbierze. Teraz jak odbierze, to bardzo ważne jest, żebyście się nie rozłączali. Czekacie, aż on się rozłączy i dopiero potem możecie się wy rozłączyć.
Jäänyt, mutta tuota
Tylko pamiętajcie, żeby się nie rozłączać. Jak się rozłączycie, nie zadziała i gościu po prostu wam tego nie sprzeda.
Autokin kuntoon. Moro, moro.
O, i teraz słuchajcie, że się rozłączył, możecie odłożyć telefon i jedziecie do niego. Sprzedawca rivetta znajduje się w miejscu, gdzie w mysummercar był kupca drewna. Uff. Teraz tak, kolejną rzeczą jest praca. O tym już nagrywałem, ale nagram jeszcze raz. Możemy sobie pojechać albo w lewo, albo w prawo, nie ma to znaczenia. I macie taką tutaj wytwórnię, fabrykę. Po prostu tutaj skręcacie sobie ładnie i wchodzicie. I teraz tak, tutaj siedzi taka babeczka, Suski. Ona się was pyta, czy jesteście nowi, czy można wejść. I tu siedzi taki gościu, opowiada, że tam pakują coś. I teraz was oprowadzi. Tu będzie wam coś opowiadał. Tutaj mówi, żeby pakować na paletę, jak skończymy. Tutaj opowiada co i jak, ale ja wam zaraz pokażę. No i coś tutaj pogadał, pogadał. Wracamy do jego biura. Praca jest pomiędzy siódmą a siedemnastą i praca trwa osiem godzin. Twoja ośmiogodzinna praca wlicza śniadanie i krótkie przerwy. Nie mamy tutaj jedzenia, więc musisz przynieść swoje własne jedzenie. Obserwujemy cię, więc nie możesz się lenić. Dodatkowe godziny nie do-, dostaje, nie dostajesz pieniędzy za dodatkowe godziny, ale możesz mieć wolne. Do zarządzania czasem używamy clock machine. Możesz znaleźć to w przebieralni. Kiedy przychodzisz, naciskasz, a kiedy wychodzisz, no to naciskasz z powrotem. Żeby je aktywować, musisz pokazać swoją kartę pracownika. Jeśli pracowałeś ponad osiem godzin dodatkowo, to możesz mieć przerwę jednego dnia. Po dwóch tygodniach dostaniesz podwyżkę, bo to jest taki dwutygodniowy okres próbny. I tutaj nam daje kontrakt po angielsku. Praca rozpoczyna się za tydzień w poniedziałek. Miejsce pracy, tutaj opis, opis pracy. Dwa tygodnie. Za dwa tygodnie te pierwsze dostajecie dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt marek, a potem co miesiąc dwa tysiące dziewięćset dziesięć. Musicie przepracować czterdzieści godzin na tydzień. I tutaj podpisujecie. Możecie mu podać rękę i tyle. A teraz pokażę wam, jak tutaj się pracuje. To tak, wyciągnijcie sobie wszystkiego po kolei i lecimy po kolei. I zaczynamy. Najpierw z tego sobie wyciągamy, składamy pudełko, potem wyciągamy jedną tą tackę, wsadzamy ją do pudełka, wyciągamy ładowarkę, także do pudełka, wyciągamy instrukcję do pudełka, zamykamy I następnie bierzemy takie duże pudło, do którego to wsadzamy. Tutaj musimy wsadzić, no uzupełniacie to jakąś tam ilością i potem odstawiacie tutaj i gotowe.